W dzisiejszym materiale przyjrzymy się trzem wers- wersjom startowym do dziesiątej edycji Warhammera czterdzieści tysięcy i zobaczymy, czy są coś warte. Dziesiąta edycja Warhammera czterdzieści tysięcy nabiera tempa i zaprezentowano tym samym starter boxy trzy, tak jak w dziewiątej edycji. I podano także w końcu ceny. Dzisiaj jest piętnastego lipca i dzisiaj ruszają preordery tych zestawów. A więc na pierwszy rzut idzie najmniejszy zestaw. Zawiera on tam pięć farbek, yy, oczywiście tam jakieś yy, figurki, bardzo, bardzo skromnie. Yy, obcążki, pędzelek, yy, te kości badziewne malutkie <clears throat> i taką miareczkę plastikową, która moim zdaniem jest w miarę skuteczna. I tak, zestaw na oficjalnej stronie zaczyna się od dwustu złotych. U nas znalazłem najtaniej i uwaga, to nie jest materiał żaden sponsorowany ani opłacony, ale na Hegemon znalazłem ten zestaw za sto sześćdziesiąt złotych. <clears throat> Uważam, że nie warto. Nawet to sto sześćdziesiąt złotych za ten zestaw, co tu jest, nie za bardzo warto, dlatego że jest tu pięć, pięć farbek i to jest naprawdę totalne minimum, aby pomalować te figurki i nie będzie to dobrze wyglądało. Nawet dla początkujących, powiem więcej, jak początkujący pomaluje figurki tymi pięcioma kolorami, to zobaczy i sobie wmówi, że nie umie malować i odpuści. Więc moim zdaniem ten zestaw nie jest wart. Natomiast mm, oczywiście wiadomo, no on sto sześćdziesiąt złotych kosztuje, pozostałe będą trochę droższe, jednak uważam, że warto przyoszczędzić, nawet jeżeli się nie ma za dużo pieniędzy i kupić te droższe, dlatego że przejdziemy do tego środkowego starter setu i tutaj już mamy trochę więcej. Po pierwsze, przynajmniej tutaj nie ma kart postaci, co albo się pomylili, albo po prostu nie ma. Raczej nie ma. Natomiast tu już są karty postaci, figurek. Jest tych figurek więcej. Już są dwa, trzy typy figurek.
No i jest, są zasady, które oczywiście można za darmo ściągnąć. I tak samo miareczki, kostki, tylko że bez farbek i tych obcążków, ale do tego zaraz dojdziemy. Ten zestaw jest wyceniony przez Games Workshop na trzysta dwadzieścia pięć złotych. W tym, że na Hegemon znalazłem ten zestaw jest za dwieście sześćdziesiąt złotych. To najtaniej gdzieś znalazłem. I to już jest zestaw, który może fajnie wprowadzić do Warhammera czterdzieści tysięcy. Ma różno, różne rodzaje tych jednostek, między innymi ma jakieś duże jednostki i tak dalej, bo ten starter miał Space Marinów z miotaczami ognia tylko, natomiast ten środkowy to już ma na przykład Terminatory i większe jednostki i naprawdę jest to różnica stu złotych tylko. Oczywiście nie ma farbek, ale tak jak powiedziałem, do tego zaraz dojdziemy. <clears throat> Trzeci zestaw to jest Ultimate Starter Set i zawiera on według zapewnień Games Workshopu to są dwa Combat Patrole Tyranidów i Space Marinów. Jak w, często wspominam, Combat Patrol średnio kosztuje na stronie Games Workshopu czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Ten zestaw kosztuje sześćset dwadzieścia pięć złotych, ale y, znalazłem go za pięćset złotych na Hegemonie z możliwością do zamówienia. I yy, tak, tak. <clears throat> I on dodatkowo, oprócz kilku figurek, zawiera jeszcze y, elementy terenu. Moim zdaniem najgorsze elementy terenu, jakie można było wrzucić, to już jest po najniższej linii oporu, totalnie nuda, nuda jak w polskim filmie. <clears throat> Natomiast mimo wszystko ten teren i te dwa Combat Patrole mają dosyć sporą wartość, bo podejrzewam, że to mogłoby się zamknąć, <clears throat> o, oczywiście jakby się osobno kupowało, gdzieś w granicach ponad tysiąca złotych, nawet z tym terenem badziewnym, bo Games Workshop dosyć dobrze sobie tereny ceni. No, więc teoretycznie, jeżeli nie, dosta- nie dorwaliście Lewiatana, na Hegemonie on chyba kosztował pięćset osiemdziesiąt złotych, więc osiemdziesiąt złotych drożej, więcej figurek punktowo. I to sporo więcej, bo w Lewiatanie każda strona ma po tysiąc punktów, a Combat Patrol ma około pięćset, więc tutaj w tej edycji Ultimate Starter Set każda, każdy team ma około pięćset punktów. Natomiast pięćset złotych jest to dobra cena, jeżeli nie macie dostępu już do Lewiatana. Nawet mimo tych badziewnych badziewnego terenu, ale to zawsze jakiś teren będzie. Nie brałbym pod uwagę wartości jego przy kupnie tego zestawu. Raczej patrzyłbym na to, że to są według zapewnień dwa Combat Patrol w zestawie Tyranidów i Space Marinów. Można spokojnie kupić i sprzedać Tyranidów, jeżeli się nie chce i wyjdzie się na zero, więc można. <clears throat> Dodatkowo do każdego z tych zestawów, oprócz tego pierwszego, który jest bardzo zły moim zdaniem, wypuszczono zestaw farbek wraz z pędzelkiem, takim metalem, nie wiem jak on się nazywa, natomiast on jest do ścierania tych pozostałości odlewów i tak dalej. Bardzo często z tego korzystam, super, chociaż można to skalpelem robić. I obcążki. I tu już mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście farbek i są to bardzo fajne kolory, spokojnie do wykorzystania. Chociażby te trzy już są na Space Marine'ów spokojnie, plus ten gold można wykorzystać. Bugsman Glow to jest najgorszy rodzaj brązowego takiego, jaki ten, jaki może być. Natomiast no oni to dorzucają. Ja go wymieniłem od razu, bo malowałem tym figurki, ale niestety bardzo sztucznie to wyglądało. Jak taki tani plastik. Więc jest to zestaw zdecydowanie bogatszy i już tutaj można się pobawić, tym bardziej, że tu jest shade i tu jest technical. Technical do podstawek, shade do zrobienia cieni i nadania trochę tej struktury takiej. No i jest jeden kontrast i to jest dobry zestaw. Nawet ten kontrast, kontrast zastanawiam się, żeby kupić do tyranidów, których będę robił. <clears throat> Ale ten. I sto czterdzieści złotych, na Hegemonie sto dwanaście. I to jest, za ten zestaw jest super. Super, jeżeli oczywiście któreś z tych armii chce się malować. Natomiast jeżeli ktoś nie ma y, tych farbek to i maluje inne, to i tak y, warto kupić te farbki, bo cenowo to wychodzi za sztukę, nie wiem, tam chyba dziewięć złotych, ale oczywiście dodatkowo są te obcążki i pędzelek jeszcze oraz ten metal taki do ścierania tego, nie wiem, nie wiem jak ten metal, jak jeżeli wiecie jak to się nazywa, to gdzieś tam mi dajcie znać w komentarzu. Więc tak to się prezentuje. Podsumowując, ten zestaw totalnie nie warto brać pod uwagę. Natomiast wybór polecam pomiędzy Warhammer czterdzieści tysięcy Starter Set i Ultimate Starter Set oraz dobrania tego Paints and Tool Set.
W tym przypadku to by wyszło gdzieś trzysta sześćdziesiąt złotych, jeżeli starter set. W Ultimate Starter Set by to było około sześćset, sześćset dwanaście. <clears throat> Z tego co wiem, chyba Hegemon od trzystu pięćdziesięciu złotych ma za darmo przesyłkę, więc, więc nie, nie ma żadnych dodatkowych opłat, a te farbki starczą na długo. Jeżeli którąś ze stron chcecie zbierać, to one wam starczą. Potem może sobie wystarczy dokupić jakieś dwie, trzy jeszcze farbki czy shade'y i, i jest git. I wam z-, to wam starczy na pełną armię całą, więc i, i jeszcze wam zostanie, więc, więc te farbki to są taka najbardziej opłacalna inwestycja. Oczywiście są inne firmy też, ale ja, ja z-, miałem po prostu kilka farbek Citadela, więc postanowiłem już, y, kupować od nich te farbki. Mm. No. Więc, y, polecam wam, polecam wam. Ogólnie, jeżeli macie trochę groszy i, i, i nie dostaniecie nigdzie Lewiatana, w poprzednim materiale, który znajdziecie gdzieś tam w rogu, y, polecałem Lewiatana, można sobie obejrzeć dlaczego, y, dlaczego to było coś warte. Jeżeli nie jesteście w stanie gdzieś dorwać go jeszcze, a powinien być, ja przynajmniej kilka sklepów znam, to, y, no to myślę, że ten Ultimate Starter Set jest dobrym. Jeżeli y, jest to za drogie dla Was, a zależy Wam tylko na jednej z armii, to nadal opłaca się, a drugą posprzedawać. Mm, Tak samo jeżeli Wam się nie podoba teren, można go spokojnie sprzedać za połowę wartości, podejrzewam tego. Bo no, tak jak powiedziałem, tereny od Games Workshop to są dosyć, y, drogie, mają wysokie ceny. Więc cóż, to, to tyle. Dzisiaj zostanie, zostaną zaprezentowane figurki Space Marinów i Tyranidów, które pokażą się do końca roku. Prawdopodobnie nagram dziś lub jutro materiał o tym, więc y, zapraszam do obserwowania kanału, aby, y, aby zostać poinformowanym o tym nowym, nowym materiale, który się pokaże. To wielkie dzięki i do usłyszenia.